Witajcie wszystkie barany w czytaniu na sierpień 2022. Jeśli macie ochotę na czytania indywidualne, jeśli chcielibyście odczytać sesję planu duszy, to zapraszam. Strona internetowa www.planduszy.pl. Są też kursy, jest kurs odczytu planu duszy online, można się zapisać, będzie na przełomie października i listopada. No i tak to tyle ogłoszeń. Podziękowania za Waszą obecność i zobaczymy, co u Was piszczy w trawie. 7 kielichów. Taka karta. Karta mówiąca o wzroście, wyborach, o intuicji, która prowadzi i o tym, że gdzieś w głębi macie ochotę gdzieś pójść dalej za ciosem, coś zwyciężyć, pokonać jakieś trudności. I właściwie ten wybór jest wieloraki. Można tutaj wybrać pomiędzy przeróżnych dostarczanych Wam przez intuicję emocji. Tylko właśnie, jak to zrobić? Czasami jesteśmy bardzo mocno tacy oszołomieni przez tyle aż możliwości, więc tutaj możecie się spotkać właśnie z taką, a nie inną sytuacją, że będą Wam podsuwane różne kielichy z całą ich zawartością i ten wybór, żeby go dokonać, no może być takim wyzwaniem dla Was, tak? Tu zresztą w siódemkach mamy zawsze piątkę i dwójkę, tak? Czyli mamy tutaj jakąś trudność i wybór. W związku z tym, no może będziecie stali przed czymś, co będzie stanowiło jakby trzon, taki właśnie taką energię główną wybierania i patrzenia trochę w siebie. Takie odnoszę wrażenie. Tutaj mamy Wenus w Skorpionie, tak? Czyli połączcie się z planetą Wenus, z miłością, z sercem i bardzo głęboko zajrzyjcie do środka. Przed jakim wyborem stoicie i czy rzeczywiście chcecie tego wyboru dokonać. To może tak to w przybliżeniu wyglądać, patrząc tylko na jedną kartę. Zobaczymy, co jeszcze oprócz tego się tutaj u Was pojawi. I będziemy mieli przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Będziecie Wy jako energia, którą zobaczymy. Oczywiście pamiętajcie, że czytania są ogólne i to jest tak, że no dla nie każdej osoby to będzie czytanie. Ok? No i potem porada, jakaś trudność, no i wynik.
Okej, to jeszcze tak. Potasujemy, żeby nie było. No i już. Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Zobaczmy, jaka tutaj jest wasza energia. O, gwiazda. To wy jesteście gwiazdą. Jesteście gdzieś na piedestale, może błyszczycie tak, że przybywają do was przeróżne okazje. Tak jak powiedziałam, ta główna energia tutaj pokazuje dużo możliwości. A będąc taką gwiazdą na firmamencie, to rzeczywiście możecie dawać sygnał, że jesteście dostępni i to w zależności od tego, w jakiej sferze życia, tak? Nie muszą to być tylko związki. Dla niektórych to w związkach może być spotkanie partnera, który jest wam przeznaczony. Dla singli na przykład. Dla tych, co już są, to może być właśnie bycie taką nadzieją, wsparciem dla kogoś, kto jest z wami. To też jest czerpanie nadziei, takie widzenie światełka w tunelu, jeśli są jakieś trudniejsze sytuacje, tak? Jeśli właśnie stoicie przed tym wyborem, o którym tutaj mówiłam na początku, tak? Bardzo fajna energia, bardzo pozytywna karta też, <clears throat> bardzo nadziejna. No dobra, zobaczmy co tu, czyli porada, tu wyzwanie i wynik. A co w tle? W tle mamy sprawiedliwość. Karta sprawiedliwości to jest karta wagi, równowagi, balansu takiego, tak? Takiego patrzenia i w prawo, i w lewo, takiego oddzielania ziarna od plew, tak? Wynajdowanie prawdy, dochodzenie do prawdy. Czasem to jest też ferowanie wyroków, ale to już w zależności od tego właśnie kto słucha tego czytania, tak? To mogą być spotkania z sądami, jakimiś instytucjami. To może być też jakieś karmiczne tutaj spotkanie, połączenie. Tak jak mówiłam, na razie po tych kartach, które w tej chwili się pokazały, można powiedzieć, że no, wybór serca przed wami i może miłość, może zakochanie się w sobie, może zakochanie się w życiu, w tym, co robicie, tak? Zobaczmy, co idzie za wami z przeszłości.
Mamy tutaj rycerza mieczy, czyli kogoś, kto działa. To może być błyskawiczne działanie, to może być też takie niewyważone mówienie o różnych rzeczach. Stąd być może pokazała się tutaj właśnie sprawiedliwość w tle, żeby atmosferę pokazać, że warto jest dążyć tutaj do równowagi. Zresztą być może ten rycerz potrzebuje tutaj się wypowiedzieć, tak zachować, ponieważ rycerz to też jest działanie. To nie musi być osoba, ale może być też osoba. Może to być na przykład ktoś z przeszłości, kto powraca do waszego życia. Może to być właśnie podjęcie jakiegoś działania i wchodzenie w równowagę i w nadzieję i dokonywanie wyborów, tak? Które właściwie możecie tych wyborów dokonać bardzo szybko, to chcę powiedzieć, tak? Ponieważ ten rycerz to jest błyskawica czasami. To jest ktoś, kto bardzo prędko, wręcz czasami pośpiesznie działa, bez skontaktowania się z sercem. A tutaj mamy taką informację, żeby jednak to serce brać pod uwagę, intuicję i tak dalej. No dobra, zobaczmy, co dalej tutaj mamy w teraźniejszości. Mamy dziewiątkę kielichów, tak? Czyli mamy tutaj kogoś, kto marzy, kto jest o krok od spełnienia tych marzeń, kto jest bardzo mocno połączony z wielką ilością emocji, która przepływa. Ta karta często nazywa się kartą spełnionych marzeń, czyli właściwie tak jak patrzymy, to jest bardzo tęczowa karta, która pokazuje, jak to dobrze jest mieć marzenia, jak to dobrze jest mieć wizję, jak to dobrze jest przekierowywać swoją też uwagę na momenty szczęścia, szczęśliwości. To może też mówić o suto zastawionym stole, o takim czasie, kiedy mamy na przykład właśnie moment, kiedy zbliżają się tutaj żniwa, jakieś takie momenty, w którym zbieramy plony, ale to jest połączenie z sercem, tu jest zobaczenie siebie właśnie w takiej szczęśliwości, w takim miejscu, gdzie możecie ręką sięgnąć i macie wokół siebie wspaniałych ludzi, wspaniałą rodzinę, szczęście i spełnienie. Bardzo pozytywna karta. I tutaj tak jakbyśmy mieli wzrost, tak? Od 7 do 9. Duża intensywność uczuć, więc może to być intensywne przeżywanie. Natomiast tutaj w przyszłości pokazuje się nam król kielichów, który poradzi sobie z tymi emocjami, o których mówiłam. Jest on królem tych emocji, w sensie takim, że potrafi utrzymywać te wszystkie emocje, które mogą nami czasami szarpać w równowadze. Tutaj jest duże doświadczenie przy nim. On, jak widzicie, ma takie fale, które praktycznie obmywają jego tron, ale zachowuje spokój, jest taki właśnie, taki w swoim jestestwie połączony z sercem i on będzie wiedział, w jaki sposób tutaj dokonać tego wyboru i to jest dla Was bardzo pozytywny, taka lornetka pozytywna w przód, czyli możecie coś zerknąć jakby w przód i doświadczyć takiego poczucia, że właściwie te emocje to przepływają zawsze, bo jeśli nie te, to inne i potrafię sobie z nimi wszystkimi poradzić. I to jest właśnie też ta nadzieja. Gdybyśmy popatrzyli na tego króla z perspektywy osoby, to mielibyśmy tutaj wzrost od rycerza do króla, czyli jakaś dojrzałość też, jakieś takie zrozumienie i mądrość, która będzie z Was się wylewać. Tudzież może to być też osoba, która będzie przy Was stać i będzie Was emocjonalnie bardzo wspierać w jakichkolwiek wyborach, których dokonacie. Ten król to może być szef przełożony, to może być ojciec, partner, tak? To może być wujek nawet, ktoś, może ktoś, jakaś kobieta, która ma takie cechy. Ktoś, kto rzeczywiście potrafi stanąć i nawet swoją obecnością potrafi wprowadzić bardzo dużo równowagi i takiego poczucia, że no tutaj jest przede mną wszystko to, co najlepsze. Ok, zobaczmy, co mamy w poradzie. Porada to zrób ten pierwszy krok. Dokonaj tego wyboru, bo naprawdę jesteś w stanie wymanifestować tutaj sobie w sierpniu coś, na czym ci zależy, czego pragniesz, co zawsze było, czy jest w twoich marzeniach, pragnieniach. Nie musi to być wielka rzecz, chociaż może, bo mamy tutaj maga. To jest karta wielkich arkan, zresztą pokazaliście się też wy tutaj jako gwiazda i mamy sprawiedliwość w tle, czyli w atmosferze. Trzy karty wielkich arkan. To wielkie arkana mówią o takich zdarzeniach, które mogą być znaczące, więc miesiąc może być taki znaczący. Może będziecie chcieli podjąć decyzję, zrobić krok w przód i nagle się pojawi szansa, okazja i po zrobieniu, nawet po podjęciu decyzji poczujecie przypływ tego, co powinno do Was przyjść w sensie spełnienia, czy nieraz jak podejmiemy już decyzję wewnętrznie, to zewnętrznie pojawiają się różne takie manifestujące się sygnały, czy przychodzą do nas ludzie, którzy mają nas wesprzeć, pomóc właśnie w realizacji tej decyzji, ponieważ poprzez podjęcie decyzji już pokazujemy do wszechświata, że coś zostało tutaj zdecydowane i wtedy wszystko nam sprzyja, tak? Tak jak ta gwiazda pokazuje, będzie Wam sprzyjać tutaj i król kielichów, i ten rycerz prawdopodobnie też, który biegnie z tym mieczem i chce dojść do prawdy, chce pokazać, co jest tutaj ważne, chce działać, tak? Więc wygląda to na taki fajny, nie znaczy intensywny w sensie emocji miesiąc, ale taki właściwie miesiąc, w którym będziecie czuli, że coś się zmienia albo może się zmienić, jeśli ja podejmę pewne decyzje, bo to jest tak, że chcielibyśmy czasem, żeby ktoś podjął za nas decyzję. I myślimy, że tak to będzie wtedy łatwiej, czy ktoś wie lepiej, a to chodzi o to, żebyśmy my się skontaktowali z sobą i poczuli tą nadzieję na to, że możemy poczuć spełnienie, jeśli dokonamy wyboru, który przed nami stoi, tak? Więc nie wahajmy się, tak myślę. No właśnie, i tutaj <laughs> teraz jest karta świat, też wielkie arkana i to są słabości, to są wyzwania, to jest coś, co może być przeszkodą. Zobaczcie, jest mag i jest świat, tak? Czyli mamy od 1 do 21, praktycznie cały zakres, całą ścieżkę, po której spaceruje głupiec. I tutaj możecie mieć problem, żeby zobaczyć, jakby mieć tą wizję aż do końca tego, co się może urodzić z tego zrobienia pierwszego kroku. Bo czasami tak jest, że czujemy, że trzeba tutaj wybrać i iść do przodu, ale mamy jakiś kłopot z wizualizacją czy z zobaczeniem tego. Tym bardziej, że właśnie naprzeciwko leży ta dziewiątka, karta marzeń. Czasem właśnie gdzieś ta wizja zanika, czy gdzieś zaczyna być taka bardzo delikatna. Ten początek być może się jawi wyraźniej, a potem ten obraz gdzieś zaczyna tak zanikać za horyzontem. Więc tutaj może to być problemem. Może też być tak, że nie czujecie na przykład jeszcze tego spełnienia, które czeka Was na końcu tej ścieżki i drogi. Dlatego warto być cały czas przy nadziei, z tą nadzieją, nie w sensie, że być w ciąży, ale przy nadziei, że wszystko układa się tak, jak układać się powinno. I to, że prędzej czy później te marzenia, te decyzje, które podejmujemy gdzieś wewnętrznie, nabierają jakiejś formy, tak? I prezentują się w świecie. To, że to jest wyzwanie, ten świat, To wcale nie znaczy, że nie macie dostępu do tej energii. Oczywiście macie, tylko że jest wtedy trudniej, tak? Jeśli to jest wyzwanie, to wtedy jest trudniej coś zobaczyć, trudniej czegoś dotknąć, tak? Jakby ta ziemia czy materia, czy jakieś zakończenie wydaje się takie, właściwie to ja do końca tak nie wiem, zrobię ten pierwszy krok, ale co z tego wyniknie, to w takim sensie takie może być to poczucie w Was. Okej, a co jest wynikiem? 4 kielichy. Jakiegoś rodzaju zamknięcie i niechęć do przyjęcia w końcu tej być może decyzji, ponieważ tutaj jest duże skupienie na przeszłości. Jak sami widzicie, na karcie leżą kielichy. Osoba, która stoi, nagle zamyka się w sobie i w zasadzie albo nie widzi, albo nie chce widzieć, albo właściwie nie chce przyjąć czegoś, co jest dawane. Więc tak jak mówiłam, dla Was jako baranów to mamy tutaj dużo wody. Nawet jak popatrzymy na te karty, to mamy tyle wody, że można się w niej utopić, bo jest i dziewiątka, i siódemka, i czwórka. I tu nastąpiła redukcja, tak jakby po drodze właśnie coś Was zbiło z pantałyku, albo tak jakbyście tutaj nie do końca wierzyli, że jeśli podejmiecie jakieś decyzje, to one mogą dać Wam szansę na spełnienie. Więc jakieś szanse się zawsze przed nami otwierają i dla Was tym bardziej tak pokazują karty. Otwierają się tutaj jakieś przestrzenie, natomiast Wy tak nie do końca jesteście w stanie zaufać czy uwierzyć w to. Możecie pozostać przy marzeniach i generalnie nie zadziałać, jeśli oczywiście taka będzie wasza decyzja, bo to w życiu jest tak, że poprzez to, w jaki sposób czujemy, myślimy, działamy, to w ten sposób kreuje się nasza rzeczywistość. Jeśli w to wierzycie, fajnie, jeśli nie, to też jest okej. Nie ma przymusu, żeby ktoś robił coś tak samo, każdy tak samo. Natomiast jeśli słuchacie czytań i wierzycie, że macie duszę, to podejrzewam, że też możecie uwierzyć w to, że ta dusza może być waszym przewodnikiem albo może was ciągnąć gdzieś, gdzie potrzebuje czegoś doświadczać. A wy możecie na przykład, patrząc tutaj na te dwie karty, na rycerza i na tą czwórkę, możecie powiedzieć, w zasadzie nie, no podejmę jakieś działanie, ale bardziej związane to będzie z moim umysłem, z moim logicznym umysłem, który podejdzie do sprawy bardzo analitycznie i tutaj nie będę wchodził na przykład, czy wchodziła w jakieś sercowe czy emocjonalne sfery, tak? Więc no, każdy ma prawo wyboru i zobaczcie, czy Wam pasuje wybrać coś rozumem czy sercem. Myślę, że serce może Was poprowadzić w miejsca, w których jeszcze być może nie byliście.
No ale cóż, można też wybrać umysłem. Zobaczymy, bo jeszcze tutaj chcę dociągnąć karty do tej czwórki. Będą dwie karty i zapytamy, dlaczego tutaj nie chcecie czegoś przyjąć, nie chcecie być może po dokonaniu wyboru przyjąć tego, co będzie wam dane z tego wyboru. Bo może to być poczucie, że zubożeję, czy moja sytuacja finansowa się zmieni, że może tutaj materia ma ogromne znaczenie i to jest jakiś pościg za jakimś marzeniem. A z drugiej strony to jest tutaj sytuacja, w której wciąż i cały czas przemyślenia czy poczucie tego, że coś było w przeszłości idealne i cudowne i było takie fajne. I teraz takie wrażenie, że nie jestem w stanie tego doścignąć, tego otrzymać i dostać, tak? Mamy tutaj tą trójkę kielichów, która leży u stóp tej osoby. I to jest pamiętanie o tym, jak było wspaniale, jakie były możliwości zabawy, radości wspólnej. I to być może powstrzymywać Was od tego, żeby nie chcieć wziąć jakiegoś nowego kielicha, czy czegoś, co jest Wam dawane, bo gdzieś potrzebujecie sięgnąć po nadzieję, jednak poczuć, że ta nadzieja jest Wam koniecznie potrzebna do tego, żeby się otworzyć na ten kielich, bo te czwórki zamykają, ale oczywiście po coś one są. Następna karta to piątka i tu mamy tak jakby w sekwencji w ogóle się ułożyły. I przechodzimy, tak jak my często przechodzimy takie etapy 3, 4, 5, tak? Czyli fajnie, tu rozumiem i dalej idę i właściwie się trochę zamykam, bo coś tutaj nie poszło może po myśli. I piątka to jakaś trudność w przeskoczeniu tego wszystkiego, tak? Więc no, trzeba się zastanowić, gdzie w przeszłości leży pies pogrzebany, o tak powiedziałabym. Gdzie coś nie poszło po waszej myśli, gdzie jest coś, co wydaje się, że może się powtórzyć, bo my często sięgając do przeszłości, żyjemy tą przeszłością. A właściwie powinniśmy ją tam zostawić i jednak żyć nadzieją i żyć tu i teraz i podążać w stronę przyszłości, czyli raczej otwierać drzwi, otwierać się na nowe, otwierać się na kielich, na miłość, na to, co jest nam dawane teraz, tu, w tym momencie. Czyli obserwujcie, obserwujcie otoczenie, obserwujcie informacje i ludzi, którzy się do Was zbliżają, którzy z Wami rozmawiają. Ta uważność jest bardzo potrzebna, konieczna i pomaga czasami właśnie zidentyfikować potencjał, który kryje się w tych spotkaniach, w tych ludziach, którzy do Was przychodzą i w Was samych też. Ok, zobaczmy, co jeszcze nam karta wyroczni powie.
<laughs> Powiedziałam o tych drzwiach i tutaj jest otwórz drzwi boskości, tak? Otwórz się na boskość, otwórz się na to, co przychodzi teraz w tym momencie. Zobaczcie, jakie tutaj jest zaufanie. Ta gwiazda, która pokazała się jako wasza energia, też mówi o tym, żeby zaufać tej gwieździe, żeby iść za nią, żeby nie poddawać się, nie cofać, żeby nie zamykać się, bo spotka was naprawdę bardzo przyjemne takie uczucie wokół serca, kiedy zaczniecie je otwierać, czy siebie otwierać na to, co się do was zbliża i na tych ludzi, którzy się zbliżają, bez oceniania. Właśnie z takim zaufaniem do tego, że to, co przychodzi, to jest dla mnie po to, żeby tego doświadczać, żeby przeżywać, żeby realizować swoje marzenia i pragnienia. No i tego Wam życzę, żeby się Wam marzenia i pragnienia spełniły właśnie w sierpniu. I wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was i do następnych czytań.